Nic, nic, nic nowego. Dobra, to jest tak, najpierw złote zwykłe karty. Muszę poszukać, co mamy.
Ale słyszałem siebie tam u ciebie. To jest przegłos.
To jest normalne. Znaczy, no la, live odpaliłem.
Pewno live'a odpaliłeś.
Jest live odpalony. Ale ja nie mam, ja nie mam przegłosu. Ja na przykład nie mam przegłosu.
No nie wiem. Sprawdzę, czy mnie słychać. Na tym. Na, na YouTube.
Julia, Julia poszła do pracy, czy jak?
Tak, poszło do pracy.
Julia poszła do pracy, czy jak?
Słychać mnie.
No to gitara. <laughs> Znaczy teraz wyłącz live'a u siebie, po co masz oglądać? Wystarczy, że jesteś tym, tym. Albo wycisz po prostu go, żeby nie było przegłosu. Bo teraz totalnie jest przegłos. Okej, kurwa, przecież ja mam tyle kart. A zwłaszcza tego S P O.
Siema. jeden zero. Po mecz.
Fernando Torres, czyli El Niño.
A u mnie już Cordoba gra.
Ja się zastanawiam, czy tego Kundę nie zrobić, ale mam Rudigera w sumie, więc nie wiem, czy... Nie wiem, czy nie zmienić formacji na pięć trzy dwa, nie? Coś tak, albo na pięć dwa trzy w sumie. Się tak zastanawiam, bo jakbym tego Kundę jeszcze sadził, ojoj, to już w ogóle by była masakra dla przeciwników. To już wszyscy by rage quitowali, jakby wychodzili na końcu. Więc...
Trzeci mecz przede mną. Jeszcze zostanie potem siedem.
Nie wiem, czy nie będę musiał mocniejszego overalla użyć jeszcze. Eee, dobra, osiem jeden znamy.
No.
A ile na kundę?
Wiesz co, tam są trzy S B C, tam... Drogo nie będzie, bo pamiętaj, że raz każda karta jest chyba tania jak cholera, nie? Więc...
No wiem, a co chciałem mówić. Że ja mam jeszcze pełno topsów, nie?
No.
Tylko że one są...
No ja liczę teraz na dużo złotych kart, tak powiem. pięć toców max i... O! Alaba. Alaba, Alaba, Alaba. No. Benzema, Van Dijk, Lloris, Silva, Gundogan i Aubameyang w zwykłych kartach, a specjalne Alaba, Mendes, Visca i Haidara z Space Shiftera. Dwie powtórki, Alaba z Nuno Mendesem zero będą przepalone na kolejne osiemdziesiąt pięć razy dziesięć i tak będziemy w kółko robić, bla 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 i się będziemy nudzić. <laughs> I ten Kunde, to, to jest jeszcze ta, wiesz, ten Kunde to jest ta karta mm, yy, tego, nie? Showdown, no to wiesz. Jak Barca wygra ze Sewillą, to już ta karta będzie przepotężna, tylko minus jest jeden. Ona ma tylko sto osiemdziesiąt jeden i ma wysoką, wysoką. I się tak zastanawiam. Dziwna karta, bardzo dziwna. Takie bardziej S P D w sumie niż S P, S O B, lepsze S P D by było z tego, ale...
Kurde.
No to...
Ciężko, ciężko na razie w tym meczu.
No to... Czekaj, ile ma Kunde? trzy na trzy. Chyba Kunde ma trzy na trzy, też ma cztery na cztery, ale też tak wygląda bardziej kozacko niż... Ja nie wiem.
Brawo, Majna. Ciężko będzie w tym meczu. Przecież trzynasta minuta jest zero zero.
Zobaczymy, czy dojedziesz tak daleko jak ja, czyli do sto dwudziestej.
Chyba nie.
I jeszcze przegrasz to w sto dwudziestej. osiem cztery, osiem pięć, osiem, nie, osiem cztery, osiem sześć, osiem siedem na Kundę. No kurwa, kusi mnie ten Kunde, żeby go zrobić, no. I wtedy czekaj, zrobiłbym, wtedy zrobiłbym formację, kurde, pięć, pięć, dwa, trzy. No mówię, zamiast, raczej nie wiem właśnie co zrobić, czy Modricia, zos-, właśnie Modricie, Modriciowi mi kurwa ta znikła.
Brawo, Majna.
Nie wiem, czy mam tego myśliwego. Muszę zobaczyć.
Brawo, Cordoba. Dobrze, żebym go wybrał w sumie. Ale nie odpowiada jego styl gry. Dobra, i teraz atak.
No nie, no, to nie będzie pasowało, kurwa.
Jest. jeden zero. I mamy kolejny. trzydzieści minut niecałe.
Hmm.
Najdłużej chyba miałem.
Czekaj, co ja tam miałem? Alabę i... Alabę i Nuno Mendesa, dobra. Robimy kolejne osiem, pięć razy dziesięć.
O, Ronaldo znikł.
And on and only lonely and me, and only one only lonely and me, and on and on and only lonely.
Pełna Ukraina. Trybuna.
Bo robię, robię taktykę Jacoba, nie? Że wkładam najnowsze karty trafione z tego i...
Już po meczu.
O Boże, problemy z serwerami, ja, ja pierdolę, genialne, kurwa.
Serwery nie mogą aktualnie <laughs> przetworzyć twojego żądania.
Ale miałem to samo. Ej. Coś jest nie tak.
Wywaliło mnie z futa.
Ja jeszcze jestem w fucie, ale nie mogę nic zrobić praktycznie. W sensie... Próbuję wchodzić na osiem pięć razy dziesięć i mi wypierdala.
Ja wszedłem na futa z powrotem.
Hmm. Kurwa mać jebana. FIFA, naprawcie to.
Podczas nawiązywania połączenia z serwerami FIFA dwadzieścia dwa Ultimate Team wystąpił błąd. Za chwilę wrócić do menu głównego gry FIFA dwadzieścia dwa.
Ja pierdolę, nie e FIFA, kurwa.
Jak, jak jebać serwery, kurwa? Ja pierdolę, ej.
Cicho, ja jestem.
No ja właśnie wchodzę na nowo.
Ze względu na to, że odłączyłeś się od, od ostatniego meczu online, nie? I mi nie, nie, nie tego, mole mi nie przypisało.
Jeszcze ci procentowo odjęli.
Mhm. O cicho, ale mam czternaście wygranych. I mam kolejną paczkę pięciu.
No mi już się, mi już się po prostu nie chciało tego robić, już tam wiesz, już kurwa, to jest końcówka, już się po prostu nie chce. Tamten zrobiłem, to wiesz.
trzynaście, trzynaście mi brakuje do
Kurwa mać, nadal nie mogę S B C robić, no co za... Muszę FIFA zrestartować. Czyli muszę live'a wyłączyć i za chwilę na nowo włączyć. Ja